<laughs> Ciekaw jestem, ile ten Simson ze mną wytrzyma. <laughs> Jezu, uwielbiam to. Iha! Siemaneczko, moi drodzy, witam was ja, czyli Jago Vlog w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj zobaczymy sobie, czy Simson wytrzyma nasze próby. <laughs> Ostatni raz jeździliśmy tutaj MRF-em 140 RC. Tutaj macie filmik na górze w karcie. Coś pięknego. Od tamtego czasu naprawdę mnie tutaj nie było i jestem ciekaw, jak to będzie wyglądało. Ustawiamy kamerę i zobaczymy, co to się ponagrywa. Miłego oglądania.
My tears like rain run down the window. I repeat your name, losing no wisdom. My tears like rain run down the window. I repeat your name, losing no wisdom.
<laughs> Jezu, ale mnie tu długo nie było. Od czasów MRF-a. Ale dostaję wpierdziel. Ogólnie to wam powiem, że mega ciężko jest coś takiego nagrywać, bo to trzeba, wiecie, co chwilę się muszę zatrzymać, przestawić to wszystko, ale no zależy mi jednak na takich filmikach. I ciekaw jestem w ogóle, jak mnie słychać, bo dzisiaj pierwsze testy nowego mikrofonu. Dobra, ubieramy <laughs> gogle. Powiem wam szczerze, że fajna rampa.
<laughs> A tak ogólnie, moi drodzy, to chciałem wam powiedzieć, że będę się starał wrzucać filmy w każdy czwartek o godzinie, myślę, że 18, 17, jeszcze zobaczymy, ale chyba 18 jest git. Ponieważ ostatnio wrzuciłem o 21:30, świetny film, uwielbiam go. Tutaj teraz, albo to czekajcie, z tej strony, chyba z tej strony jest w karcie, jest zarąbisty, jak ktoś nie widział, to zapraszam. Ale to jest za późno. 18 godzina myślę, że będzie taka idealna, że po szkole do zadań, do obiadku, po pracy można sobie go odpalić. I tak zrobimy, dobrze? Ja sobie w niedzielę będę starał się nagrywać odcineczek i co czwartek będziecie mieli publikację. Chciałem co niedzielę, ale myślę, że czwartek będzie lepszy na tygodniu. A jak będzie nadmiar materiałów, to będziemy wrzucać częściej. No, to wam chciałem powiedzieć, bo to jest bardzo ważna informacja. A, i moi drodzy, informacja jeszcze ważniejsza. Chciałbym zrobić markę odzieżową dla nas wszystkich, dla mnie, dla was, no, dla widzów, przede wszystkim dla was, no bo po co mi? Dla was chcę to tworzyć. I moi drodzy, myślałem nad nazwą Fast Life. Dajcie znać w komentarzach, czy się wam podoba taka nazwa, czy nie, czy myślimy nad czymś innym, czy to nie jest takie złe, bo myślę, że jest fajnie brzmi Fast Life, wiecie, szybkie życie i będzie się mogło tyczyć i motocykli, i samochodów szybkich, po prostu nas wszystkich, co nie, wiesz o co chodzi, no rodziny, tego klimatu. Po drugie, jesteście moimi parafianami, tak więc no, wiecie o co chodzi. Piszcie w komentarzach Fast Life, czy się wam podoba. Powiem wam, ludzisko, że musicie mi wybaczyć, że bez rękawiczek jeździmy. Ale jest mi dużo wygodniej w ten sposób. Co chwilę sprawdzam ten kranik, bo mam tutaj gwint walony. Czy mi się paliwo po prostu nie rozlewa, wiecie, żebym wrócił do domu. Ale tylko trybi. Co to się podziało? Dobra, jedziemy tak. Czekajcie, a zaświecimy światła? No faktycznie dużo to dało. Gdzie jest ten wjazd w tę autostradę? Chyba tu. Powiem szczerze, że ostatnio jakoś lepiej na kole wychodziło. A dzisiaj coś nie chcę zatrybić. <laughs> Lubię to uczucie. Wiecie, tak powolutku, powolutku. Ale myślę, że jak się Simsonia nauczę, to będzie mi dużo łatwiej potem na supermoto. To jest trasa taka. Ale widzicie, ten Simson, on daje radę wszędzie. Z tej strony też pamiętam, jak się pitbike'iem wjeżdżało.
Wszędzie wjeżdża. Jedynka i ogień. Mam nadzieję, że mnie jakkolwiek dobrze widzicie, bo jest ciemno. Oj. No co, ja nie zjadę? No ale przez to, że na kamerce to pewnie wszystko wygląda jakby takie, wiecie, easy peasy było, a tutaj człowiek walczy o życie. <laughs> Oj, oj, oj. Wstawaj, wstawaj, Simson. Jedziemy tam zobaczyć. Kiedyś nauczę tym kole jeździć. A tak po ciemku to myślę, że jest na GoPro ciemno jak w dupie. Okulary już mam tak zasyfione, że szkoda w ogóle zakładać. A jakiś cyrkielek? Fajnie to brzmi, jak ja mówię cyrkielek, ale wiecie, w czym jest problem? Że ja popuszczam sprzęgło i on po prostu się poddaje, no gaśnie sprzęt. A tak to myślę, że coś bym może skleił. No próbujemy jeszcze raz. <laughs> Widzicie? On gaśnie, nie wiem, czy paliwo mu odpływa, ale no cały bak mam wlany. To jest taka wada tego mojego egzemplarzu. Szybki. Dzisiaj ogólnie padało i troszeczkę mokro jest. Ale ja wam powiem szczerze, oj, tu jakaś woda. Uwielbiam takie jeżdżenie. Ale jest pięknie. Przyjadę cały mokry do chałupy. No ale moi drodzy, no. To jest ten relaks właśnie. Gdy się porobi cały dzień i chce się odprężyć. Tam dalej nie jadę. Nie wiadomo, co tam jest. Nawrotka. Ogólnie to bym pojechał dalej, ale jak nie wiem, to nie mam po co.
Chyba sobie pitbike'a kupię, powiem wam szczerze. Napiszcie w komentarzach, czy chcecie pitbike'a, bo ja uwielbiam. No bo to jest, wiecie, no Simsona, no jego, jak go pomłodzimy, to może się będzie dało w takich terenach pojeździć. A pitem, wiecie, no siadam, jadę. Jakiś projekcik by skromny zrobił pitbike'a. Do tego to szkoda w sumie katować. No po drugie to, żeby to było jeszcze czym jechać, a tu no nie ma czym. Sami wiecie, jak to jest z Simsonkami. Chociaż kiedyś taki projekt Simsona stricte enduro do lasu by zrobił. Coś mi skrzypi cały czas. I nie wiem, co to jest, serio, nie mam pojęcia. Jeżeli ktoś się z was zna, dawajcie znać. Widzicie, on tak pada po jakiejś chwili. Nie wiem, dlaczego mi go tak dusi, jak jest na kole. Muszę wam pokazać jeszcze raz. <laughs> Aj, no uczucie. No, on po prostu go dławi. Oj, oj, oj. A na dwójce nie wstanie. Może na asfalcie by próbował. Dobra, gdzie ten mój wjazd do Loch Ness? Ciekaw jestem, czy coś teraz widzicie na tej kamerce. Sam jestem ciekaw, co zobaczę. Jedziemy na rampę. <laughs> Uj! Nie wiem, czy ma tak syfu w baku, że tak ledwo jedzie, czy o co to chodzi. Nie mam pojęcia. No widzicie, on sobie ledwo daje radę. Moi drodzy, piękna jest pogoda, natomiast nagrywamy, wiecie, małymi matrycami. I myślę, że może być to kiepsko teraz widać. Palę wrotki. I w ogóle jestem tak ciekaw tego mikrofonu, bo wiecie, tamten miałem z Rode za 4,5 stówki, a teraz mam jakiś chiński za 8 dyszek. Jestem ciekaw bardzo jakości, bo to wiecie, przejściówki są i tak dalej, media mode. No, jestem mega ciekaw, co to wyjdzie. Ale co, no co do jakości, zaraz będę widział na komputerze, jak to zmontuję. A teraz szybkie kółeczko, co i trzeba jechać. <laughs> W stronę światła, jak to mówią. Ale to grzeje. Halogen włączony. Patrz, jak to świeci pięknie.
No ma z górki, jechaj. To jest, moi drodzy, niesamowite, tak czymś takim ludzie kiedyś uhu, potrafili normalnie jeździć, wiecie, do kobiet. W ogóle, ej, mam pomysł. Kiedyś, tak jakąś koleżankę poznam fajną, bo wiecie, ja dziewczyny nie mam. Jak poznam jakąś koleżankę, a będzie przykładowo taka motorowa, a taką bym bardzo chciał, to ją weźmiemy na randkę Simsonem. Pojedziemy po nią, po prostu zrobimy takiego, nie pranka, po prostu pojadę po nią, wziąłem na randkę na Simsonie, tak wiecie, tak normalnie. I to by była fajna sprawa. I w ogóle, moi drodzy, co mogę powiedzieć? Jeżeli jesteście młodzi i myślicie, że dziewczyny lecą na kasę, to tak, lecą. Nie wszystkie, ale 9 na 10. Mając kiepski samochód, uwierzcie mi, ciężko jest poznać jakąś fajną dziewczynę. Ale ja wiem i wierzę w to, że ci z was, którzy są ambitni i chcą mieć fajne auta, będą te auta mieć. Jak nie dzisiaj, to jutro. A ja, moi drodzy, nie chcę wam teraz tutaj zanudzać jakimś życiowym gadaniem. Tylko mam nadzieję, że widzimy się już w następny czwartek o tej samej godzinie, w tym samym miejscu, bo uwielbiam tworzyć dla was treści. No i przede wszystkim napiszcie mi, co myślicie o tym Fast Life. Bo koncepcja jest, ale nie wiem, ile jest warta ta moja koncepcja. To już zależy od was, czy to jest warte, czy nie. Ajajaj, dobra, wbijajcie Instagramy. Jago Vlog, Jago Carbon, bo ja to bardzo lubię. Za niedługo wleci też jakiś fajny post. Ogólnie uważam, że dużo fajnych postów u mnie wlatuje. <laughs> Dobra, nie chwaląc się, żegnam się z wami ja w ten piękny i deszczowy dzień. Ale pamiętajcie, to czy pada deszcz, czy wieje, czy świeci, to jest nieważne. Wszystko zależy od naszego nastawienia, jak my na to spojrzymy. Och, piękne chwile. Moi drodzy, żegnam się z wami ja, czyli Jago Vlog, i dziękuję za oglądanie. Siemaneczko, yo, ciao, ciao!